Prostopadła piłka do Javiera Chicharito Hernandeza. Mamy rzut karny. Lubi strzelać gole, czy tak będzie teraz? Cristiano Ronaldo, jest trafienie, chociaż wydawało się.
Po prostu wybicia piłki rywalowi nie zdążył, no nie zdążył najzwyczajniej w świecie. To jest jego debiut w tym sezonie. Juanfran, zawodnik już nie młody, w dodatku po wyleczeniu kontuzji. No chciał, ale nie mógł, nie zdążył. Brakuje mu jednego trafienia.
James Rodriguez, okazja, Chicharito Hernandez. 2-0 prowadzi.
Będąc od nich szybszym.
No i asysta Jamesa Rodrigueza.
Druga dzisiaj w pewnym sensie, no tak, bo asysta przy rzucie karnym, no ale to sprawa.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo przed szansą, Cristiano Ronaldo. Kolejne trafienie.
Ważniejszy jest, jeśli chodzi o postawienie pieczątki na złotej piłce, do której zdobycia jest faworytem w tym roku Cristiano, mimo nieudanego mundialu.
Do Barrala, no nie jest to na pewno jakiś imponujący dorobek, 7 trafień, ale strzelał dość mocnym rywalom. Może za moment James Rodriguez. Kiedy wpisał się na listę strzelców Kolumbijczyk, chyba Toni Kroos, tak mi się wydaje, zagrywa tak doskonałą, tak inteligentną piłkę do Jamesa Rodrigueza.
No i James
Isco, strzał prawą nogą, Isco i jest gol!
postaci. Patrzmy, już tu, gdyby podał Cristiano, też byłby gol, z całą pewnością. Wspaniałe przyjęcie.